Dzień dobry. Jesteśmy w centrum Kłaja. Tuż za mną jest budynek Urzędu Gminy, a w najbliższym sąsiedztwie trzy markety spożywcze i kilka innych punktów handlowo-usługowych. Żłobek, a niewiele, ponad kilometr stąd szkoła podstawowa, kościół parafialny i przystanek Park and Ride krakowskiej kolei aglomeracyjnej. Można powiedzieć ścisłe centrum. Natomiast do działki, która stanowi przedmiot dzisiejszej oferty, 1300 metrów linii prostej, samochodem 3 minuty. Jest położona na obrzeżach Kłaja, a tylko formalnie w targowisku koło Kłaja. Kłaj to siedziba władz gminnych, lokalne centrum handlowo-usługowo-edukacyjne. Tutaj znajdziemy całą niezbędną do życia infrastrukturę, a także, co niezwykle istotne, wspomniany wcześniej przystanek Park and Ride krakowskiej kolei aglomeracyjnej. Korzystając z jej usług, jesteśmy w centrum Krakowa już po około 40 minutach. Koło rynku głównego. W szczycie komunikacyjnym pociągi jeżdżą co kilkanaście minut. Zresztą komunikacja z Krakowem to olbrzymia zaleta Kłaja. Nie tylko kolejowa. To tutaj jest drugi od Krakowa po Niepołomickim węzeł autostrady A4. Korzystając z niej jesteśmy na rondzie Matecznego lub na Rybitwach w niespełna pół godziny. Możemy też skorzystać ze starej A4 przez Wieliczkę, co wydłuża podróż o zaledwie kilka minut. Starą A4 w drugą stronę do Bochni pojedziemy raptem kwadrans. A to już miasto powiatowe z jeszcze lepszą i bogatszą infrastrukturą. Działka, to ta tutaj dokładnie za mną, oferuje wszystkie zalety mieszkania na wsi. Spokój, luźną zabudowę jednorodzinną, świeże powietrze. Także pełne uzbrojenie, łącznie z kanalizacją. Świetny asfaltowy dojazd. Działka ma prawie 34 ary, w tym prawie 19 budowlanych. W miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego oznaczona jest jako 1MN, co dopuszcza możliwość budowy mieszkaniowej jednorodzinnej w układzie wolno stojącym lub bliźniaczym. I uwaga, układ działki umożliwia również jej podział na dwie niezależne działki budowlane. Serdecznie zapraszam na wizję lokalną. Do zobaczenia w Kłaju.